Sezon letni rozpoczął się na dobre. Pomysłów na spędzenie wakacji jest wiele. Wspólne wyjazdy, spędzanie czasu z najbliższymi, słodkie lenistwo, a w przypadku uczniów odpoczynek od podręczników i sprawdzianów. To właśnie dla nich Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji przy współpracy gminy Krosno Odrzańskie przygotowały bogatą ofertę kulturalno-rekreacyjną. W ramach drugiej edycji Lata w Mieście nie zabraknie warsztatów i zajęć integracyjnych. Sporą atrakcją będą także m.in. wyjazdy do kina, mini-zoo oraz na basen.
W tym roku wspólnie z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim organizujemy wypoczynek letni. To są tak naprawdę zajęcia takie wakacyjne dla dzieci w terminie od 14 do 25 lipca. Są to zajęcia skierowane przede wszystkim do dzieci ze szkół podstawowych i codziennie i w Zamku Piastowskim, i w Centrum Rekreacyjnym, ale także będzie mnóstwo wyjazdów dla dzieci. Będziemy serwowali im po prostu fajny spędzony czas.
Z oferty przygotowanej w ramach drugiej edycji Lata w Mieście uczniowie szkół podstawowych będą mogli korzystać od 14 do 25 lipca. Ten czas upłynie także pod znakiem sportu i rekreacji.
Są to głównie imprezy, czy też gry i zabawy rekreacyjne przede wszystkim, ale koncentrujemy się głównie na tym, żeby dzieci miały możliwość wyjechania, zobaczenia czegoś nowego, nie tylko przebywania w samym mieście, chociaż oczywiście nazwa wakacji, tak nazwaliśmy ją umownie, Lato w mieście, jednak większość imprez czy większość przedsięwzięć odbędzie się na wyjazdach.
Spotkanie organizacyjne związane z drugą edycją Lata w Mieście zaplanowano na poniedziałek 14 lipca o godzinie 10 w kaplicy Zamku Piastowskiego. Przypominamy, że wydarzenie uzyskało dofinansowanie w ramach Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Gminnego Programu Przeciwdziałania Narkomanii w roku 2014. Oznacza to, że wspólnej zabawie będą towarzyszyły także elementy profilaktyczne. W okresie wakacyjnym dzieci są bowiem szczególnie narażone na różnego rodzaju niebezpieczeństwa, przed którymi należy przestrzegać.
Kiedy młody człowiek nie ma co zrobić z wolnym czasem, wtedy przychodzą mu różne dziwne, niepożądane rzeczy do głowy. Natomiast chcemy zapobiec, tak, tym różnym dziwnym pomysłom, angażując dzieci ze szkół podstawowych w takie zadania jak jakieś wspólne wycieczki, wspólne wyjazdy, wspólne wypady. Będziemy też organizowali zajęcia sportowe, będziemy organizowali warsztaty. Na tych warsztatach będziemy mówili również o rzeczach ważnych, profilaktycznych, tak? Tylko żeby zwrócić uwagę, nie tylko zwrócić uwagę na to, że są wakacje, możemy szaleć, możemy się bawić, ale również na to, że alkohol niekoniecznie jest taki fajny, że możemy bawić się bez alkoholu, że nie musimy koniecznie próbować narkotyków, że nasze życie może być fajne, kiedy nie stosujemy żadnych używek, nie stosujemy żadnych dopalaczy.
Wszelkie działania profilaktyczne dotyczą nie tylko dzieci, ale także, a może przede wszystkim dorosłych. Często okazuje się bowiem, że to właśnie brak wyobraźni u niektórych rodziców może być tragiczny w skutkach. W kontekście możliwych zagrożeń opiekunowie są uświadamiani przez cały rok, jednak to właśnie w okresie wakacyjnym dorośli powinni się wykazać szczególną rozwagą.
Ja jestem spokojna, bo przekazujemy to wszystko, co powinniśmy przekazywać, informujemy o tym wszystkim i mam nadzieję, że Kiedy tak dużo jest strasznych wypadków teraz i kiedy tak dużo słyszy się o tym, że są utonięcia, są jakieś niedopatrzenia, tak dzieci pozamykane w samochodach, to są sprawy, które są, no nie mieszczą się czasami w głowie.
A nie ma dnia, w którym o nim nie słyszymy.
A nie ma dnia, kiedy prasa i telewizja nie donosi o takich wydarzeniach, więc ja mam nadzieję, że nasze działania, które trwają cały rok, nie tylko jednorazowo podczas wakacji, przyniosą taki skutek, że nie będziemy musieli o tym w Krośnie ani w naszej okolicy, oczywiście w naszej gminie słyszeć, przeżywać tego, ani nie będziemy musieli być świadkiem jakiejś tragedii.
O zachowaniu ostrożności w okresie wakacyjnym przypominają także funkcjonariusze policji. Okazuje się bowiem, że atmosfera sprzyja włamywaczom, którzy latem z pewnością nie wybierają się na urlop.
Jeżeli wyjeżdżamy na urlop, to zwróćmy uwagę, po pierwsze tak, pozamykajmy wszystkie drzwi, okna, dokładnie sprawdźmy to. Poprośmy sąsiada, żeby zwrócił uwagę, czy ktoś koło naszej posesji się nie kręci, czy ktoś, jakaś osoba obca, podejrzana nie zagląda gdzieś przez płot. Jeżeli mieszkamy w bloku, czy ktoś nie puka, nie dzwoni, jakaś osoba, która po prostu do nas wcześniej nie pojawiała się. Natomiast wyjeżdżając, zwróćmy też uwagę, aby będąc już gdzieś, czy nad jeziorem, czy będąc nad morzem, czy będąc w jakimś ośrodku wypoczynkowym, no aby rzeczy jednak cenne mieć przy sobie, zwrócić uwagę, jeżeli leżymy gdzieś na plaży, to żebyśmy mieli na uwadze dokumenty, portfel, nie zostawiajmy tego w samochodzie.
Gdy już zapamiętamy podstawowe zasady bezpieczeństwa, śmiało możemy się udać na wakacyjny odpoczynek, pamiętając jednak o naszych podopiecznych. Lato w mieście to dla nich doskonała propozycja na aktywne spędzenie czasu. Jednak dorosłym także należy się coś od życia. Jakie są plany Krośnian na najbliższe tygodnie?
Nad wodą i pływanie, łowienie ryb.
Ja nie mam na razie planów, na razie nie mamy. Remont w domu.
A jeżeli chodzi o spędzenie czasu w mieście, czy można wakacje spędzić w atrakcyjny sposób, pozostając w mieście? Jak pani uważa?
No można. Zawsze jakieś zajęcie się znajdzie. <laughs> Nie wiem.
Na przykład? W jaki sposób?
No nie wiem, no jest plaża, Łochowice na przykład też można. Z dziećmi do parku, na plac zabaw. No nie wiem, co tam jeszcze. No jak są atrakcje w Krośnie, na przykład teraz rybobranie było.
Właśnie wróciliśmy z wakacji.
A gdzie państwo byli podczas wakacji?
Nad morzem w Mrzeżynie.
A uważa pan, że można w atrakcyjny sposób spędzić okres wakacyjny w mieście?
Nie, ja dlatego wyjeżdżam na wakacje, że chcę odpocząć od miasta.
Okres letni dopiero się rozpoczął, można mieć zatem pewność, że pomysłów na wakacje będzie coraz więcej, także tych w mieście. O wakacyjnych projektach realizowanych w Krośnie Odrzańskim będziemy informować w kolejnych serwisach.